Ja zapraszam Was na poniedziałkowego vloga. W poniedziałki mam na jedenastą dwadzieścia pięć do szkoły i mam lekcję do dziewiętnastej. O ósmej się obudziłam, bo mam troszeczkę rzeczy do zrobienia z rana. Jest wpół do dziewiątej i ja obrabiam przez te pół godziny filmik dla Was. Jest pierwszego grudnia i no widać to za oknem.
Tutaj jadłam sobie śniadanie, na którym nie mogło zabraknąć herbatki.
Uwielbiam mieć dwa warkocze. To jest tak wspaniała fryzura, tak wygodna i taka urocza. Niestety sama sobie nie umiem robić i robi mi ją mama. Teraz najchętniej bym sobie zadzwoniła do przyjaciółki, byśmy się razem ogarniały, ale no ona ma na rano do szkoły niestety. Trochę wytworzyłam bałagan w mojej szafie, a bałaganów w szafie z ubraniami bardzo nie lubię mieć, także teraz to sobie na szybko ogarnę. Dobra, udało mi się. Teraz poodkurzam, bo w sobotę tego nie zrobiłam. Wczoraj robiłam sobie paznokcie i za mało czekałam, żeby mi wyschły i się pełno z nich już podklejało, podpryskiwało, także sobie teraz poprawię. Dobra, jakoś tam naprawiłam. Nie są najpiękniejsze, ale mnie to nie obchodzi. Ja maluję paznokcie po to, żeby ich nie obgryzać i działa to. Także robię to nieważne jak, czy ładnie, czy nie, po prostu je maluję, żeby ich nie obgryzać. Kupiłam to w Action za niecałe dziesięć złotych. Wzięłam sobie tutaj moje baby hair, które nigdy nie wiedzą, co ze sobą zrobić.
No i tutaj ja w drodze do szkoły, pięćdziesiąt minut autobusem jechałam i w tym czasie sobie czytałam. Miałam pięć godzin szycia tego dnia i sobie puściliśmy już świąteczne piosenki na tablicy.
Przyszłam, moi drodzy. Teraz czekam, aż kuzynka mnie odbierze, bo już nie mam autobusu w tej godzinie.
No i po powrocie do domu zadzwoniłam do przyjaciółki, razem sobie rozwiązywałyśmy różne rzeczy, gadałyśmy, ja w tym czasie sobie robiłam taki zestaw i tyle rzeczy zrobiłam z niego. I tutaj się skapłam, późno było, ale się skapłam, że muszę umyć włosy. Także no, umyłam, ogarnęłam się. Patrzcie w ogóle, jaką mam słodką piżamkę z Kubusiem Puchatkiem.
Jest dwudziesta druga czterdzieści pięć, więc nawet szybko się wyrobiłam. Jeszcze przez piętnaście minut będę sobie teraz oglądać TikToka. A wam bardzo dziękuję za oglądanie i pa pa.